Księga Zachariasza, rozdział czternasty, część pierwsza.
Oto nadchodzi dzień Pana, gdy będę dzielił w twoim gronie łupy odebrane tobie.
Ten wiersz lepiej jest przetłumaczyć: oto nadejdzie dzień, kiedy twoje bogactwa rozdzielać będą u ciebie. Chodzi o te narody, które będą oblegały Jerozolimę. Tutaj jest więcej szczegółów o tym oblężeniu i o tym, jak Bóg uratuje Żydów. Interwencje Boga opisane w Biblii bardzo często przebiegają tak, że Bóg zaczyna działać dopiero wtedy, kiedy wydaje się, że wszystko jest stracone i nie ma nadziei. Tak też będzie, kiedy wszystkie narody świata zwrócą się przeciwko Jerozolimie. Te narody oblegające Jerozolimę pewnie będą wykonywały rozkazy rządu światowego. Bóg pozwoli ją zdobyć i dopiero potem okaże swoją moc.
I zbiorę wszystkie narody do walki z Jeruzalemem. Miasto będzie zajęte, domy splądrowane, kobiety zhańbione. Połowa miasta pójdzie w niewolę, lecz resztka ludności nie będzie usunięta z miasta.
Jerozolima zostanie zajęta, zdobywcy będą postępować okrutnie. Pozwolą jednak części Żydów pozostać w mieście. Być może to się łączy z tym tekstem w Apokalipsie, który mówi o tym, że poganie będą tratować święte miasto przez czterdzieści dwa miesiące i będzie im oddany zewnętrzny przedsionek świątyni.
Potem wyruszy Pan i będzie walczył z tymi narodami, jak zwykł walczyć w dniu bitwy.
Dopiero potem Bóg pokona te narody i ocali miasto.
Jego nogi staną w owym dniu na Górze Oliwnej, która leży naprzeciwko Jeruzalemu od wschodu. Także Góra Oliwna rozpadnie się w środku na wschód i na zachód, tworząc wielką dolinę. Połowa góry cofnie się na północ, a druga połowa na południe. Wtedy będziecie uciekać do tej doliny między moimi górami, gdyż ta dolina będzie sięgała aż do Azel. A będziecie uciekać tak, jak uciekaliście przed trzęsieniem w czasach Uzjasza, króla judzkiego. Potem przyjdzie Pan, mój Bóg, a z nim wszyscy święci.
Jezus zapowiedział swoim uczniom, że przyjdzie taki czas, kiedy Żydzi zobaczą w świątyni ohydę spustoszenia i wtedy mają uciekać w góry. Ta ohyda spustoszenia to posąg jakiegoś człowieka, któremu w tej świątyni będzie oddawana cześć. Kiedy ten posąg stanie, to ci, którzy wierzą w Jezusa, mają uciekać natychmiast, mają nawet nie wracać po rzeczy do domu. Być może ta zapowiedź, która tutaj jest podana, łączy się z tym. Być może to pęknięcie Góry Oliwnej i utworzenie doliny to będzie przygotowanie drogi dla tych, którzy potraktują słowa Jezusa poważnie i będą uciekać. Wspomniane tutaj jest trzęsienie ziemi w czasach króla Uzjasza. Uzjasz żył w ósmym wieku przed Chrystusem. W tym czasie żył też prorok Amos, który w swojej księdze pisze o tym trzęsieniu ziemi. Księga Zachariasza powstała ponad dwieście lat później, ale ludzie wciąż o tym trzęsieniu ziemi pamiętali. Musiało być bardzo wielkie. Trzęsienie ziemi, które spowoduje, że Góra Oliwna pęknie i rozsunie się, też będzie na pewno bardzo wielkie. To pęknięcie Góry Oliwnej nastąpi jeszcze przed przyjściem Boga na ziemię. Chociaż jest napisane, że jego nogi staną na górze, ale dopiero kiedy góra pęknie i ludzie z Jerozolimy uciekną, to ukaże się razem ze swoimi świętymi, czyli Kościołem, który wcześniej zostanie porwany, i świętymi ze Starego Testamentu, którzy wtedy też powrócą na ziemię.
W owym dniu stanie się tak, nie będzie ani upału, ani zimna, ani mrozu.
Ten tekst można różnie tłumaczyć. Najbardziej dosłowne tłumaczenie jest takie, że niejasne światło zastygnie. Być może od tego dnia zmieni się nasłonecznienie ziemi. Słońce zacznie świecić jakby słabiej. W trzecim rozdziale Dziejów Apostolskich jest zapisane przemówienie Piotra w świątyni. Mówił tam, że kiedy Jezus wróci, nastaną od Boga czasy ochłody. Być może to się odnosi właśnie do tych czasów.
I będzie tylko jeden ciągły dzień, zna go Pan. Nie dzień i nie noc, a pod wieczór będzie światło.
To jest źle przetłumaczone. Lepiej by było przetłumaczyć, będzie to jeden dzień, który zna Pan. To przyjście Boga na ziemię wydarzy się w określonym dniu. Kiedy to się będzie działo, w Jerozolimie rozbłyśnie światło, chociaż będzie wieczór.
I stanie się w owym dniu, że popłyną żywe wody z Jeruzalemu, połowa do morza na wschodzie, a połowa do morza na zachodzie. I tak będzie w lecie i w zimie.
Ziemia w Izraelu jest bardzo żyzna, ale jest problem z wodą. Kiedy Bóg zstąpi na ziemię i nastąpi pojednanie między Nim a Żydami, ten problem zniknie.
I będzie Pan królem całej ziemi. W owym dniu Pan będzie jedyny i jedyne będzie Jego imię.
Niedługo po tym nawróceniu Izraela Bóg zstąpi na ziemię i obejmie władzę. W innych księgach Pisma Świętego jest mowa o powrocie Jezusa na ziemię i objęciu przez Niego władzy. To jest kolejny dowód na to, że Jezus jest Bogiem.
Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się.